Witajcie, drodzy przyjaciele! Dziś zabieram was w podróż do bardzo dawnych czasów, aby opowiedzieć niezwykłą historię. To opowieść o małym chłopcu, wielkim wojowniku i o tym, jak odwaga i wiara mogą pokonać największe przeszkody. Przygotujcie się na historię Dawida i Goliata, która przypomina nam, że nawet najmniejsi z nas mogą dokonać wielkich rzeczy. Posłuchajcie uważnie. Dawno, dawno temu w pięknej krainie Izraela żył pewien naród. Niestety mieli oni potężnych wrogów. Filistynów, którzy często ich najeżdżali. Pewnego dnia dwie armie stanęły naprzeciw siebie, gotowe do walki. Wśród Filistynów był olbrzymi wojownik o imieniu Goliat. Był tak wysoki i silny, że wszyscy się go bali. Nosił ciężką zbroję i wielki miecz, a jego głos grzmiał jak burza. Goliat codziennie wychodził przed szeregi swojej armii i wyzywał Izraelitów. Mówił: wyślijcie do mnie jednego z waszych wojowników. Jeśli mnie pokona, będziemy waszymi sługami. Ale jeśli ja go pokonam, wy będziecie naszymi sługami. Wszyscy izraelscy żołnierze, nawet ci najsilniejsi, drżeli ze strachu. Nikt nie chciał walczyć z olbrzymem. Król Saul i jego armia byli bardzo zmartwieni i bezradni. W tym samym czasie w pobliskiej wiosce mieszkał młody pasterz o imieniu Dawid. Był najmłodszym z ośmiu braci i często opiekował się owcami swojego ojca. Dawid był odważny i miał wielkie serce. Pewnego dnia ojciec Dawida poprosił go, aby zaniósł jedzenie swoim starszym braciom, którzy służyli w armii. Kiedy Dawid dotarł do obozu, usłyszał straszne wyzwania Goliata. Zobaczył też, jak wszyscy żołnierze są przerażeni. Dawid nie mógł uwierzyć, że nikt nie chce stanąć do walki. Pomyślał, jak to możliwe, że ten olbrzym obraża Boga i jego lud, a nikt nic nie robi? Postanowił, że sam zmierzy się z Goliatem. Kiedy Dawid powiedział o tym żołnierzom, ci zaprowadzili go do króla Saula. Król spojrzał na Dawida i powiedział: jesteś tylko chłopcem. Nie możesz walczyć z tym Filistynem. On jest wojownikiem od młodości. Ale Dawid odpowiedział: kiedy pasłem owce, walczyłem z lwem i niedźwiedziem, aby chronić moje stado. Bóg, który uratował mnie przed lwem i niedźwiedziem, uratuje mnie także przed tym Filistynem. Król Saul, widząc jego wiarę, zgodził się. Król Saul chciał dać Dawidowi swoją zbroję, ale była ona za duża i za ciężka. Dawid powiedział: nie mogę w tym walczyć. Zamiast tego wziął swoją pasterską laskę, procę i pięć gładkich kamieni z potoku. Dawid ruszył w stronę Goliata. Olbrzym, widząc małego chłopca z procą, zaczął się śmiać. Czy idziesz na mnie z kijem jak na psa? Krzyknął Goliat. Zaraz cię zjem. Ale Dawid odważnie odpowiedział: ty idziesz na mnie z mieczem, włócznią i tarczą, ale ja idę na ciebie w imię Pana zastępów, Boga armii Izraela, którego znieważyłeś.
Dawid szybko włożył kamień do procy, zakręcił nią mocno i wypuścił kamień. Kamień poleciał prosto w czoło Goliata. Olbrzym zachwiał się i upadł na ziemię. Wszyscy byli zdumieni. Filistyni, widząc, że ich bohater upadł, zaczęli uciekać w popłochu. Izraelici ruszyli za nimi, odnosząc wielkie zwycięstwo. Dawid, mały pasterz, pokonał wielkiego Goliata dzięki swojej odwadze i zaufaniu Bogu. Ta historia przypomina nam, że nie liczy się to, jak jesteśmy duzi czy silni. Ważne jest to, co mamy w sercu i w co wierzymy. Bóg zawsze jest z nami i pomaga nam, nawet gdy stajemy przed największymi wyzwaniami. Pamiętajcie, że nawet mali ludzie mogą dokonać wielkich rzeczy, jeśli tylko mają wiarę i odwagę. A ty? Kiedy ostatnio byłeś odważny? Pamiętaj, Bóg zawsze o nas pamięta.